Gościu, chodź na chwilę. Weź se przejść tu spacerem. Come on, come on. Nie peniaj, nie będę cię bodział rogami. Nie masz dresu, ale wskoczysz, dajesz. Uuu, kulturka. Brawo dla kolegi. Dzięki. Nara. Siema, yo. Znasze języki, nie? Eee... O, może kolega. Ho na sekundę. Ty się nie odwracaj, ho. Ho, wskoczysz jak antylopa. Antylopa w oksach. Uuu, brawo. Dzięki, nara. Jak ja nienawidzę roznosić ulotek.
Cześć, Leszek!
No siema, blacha, siema. Co tam na dzielni?
A co ci się stało tu?
Eee, to jest taka sztuczka. E, piłeczkę trzymam na nosie i w ogóle nie spada, nie? Potrafię tak godzinami.
A tu, co ci się stało w rękę?
E, a to, to jest taka grzechotka. Jestem taki grzechotnik cyrkowiec, nie? Ram tam taradara, ram tam taram, ram tam taradara, ram tam taram, ram taradara.
Co jest w dupę?
Przyznam, że egzotyka pytania powala.
Panie kierowniku, bo mnie coś tu pękło w plerach i nie mogę po prostu już ulotków roznosić.
Co jest, panie Leszku, co? Rzeczywistość się zakrzywiła, wessało pana wir czasoprzestrzenny, wciągnęła pana czarna dziura.
To pierwsze.
Jeszcze raz, to doniosę na ciebie szefowi i cię zwolni. Chociaż jak patrzę na to, jak się wleczesz z robotą, to mi się wydaje, że bardziej zwolnić się ciebie już nie da. No, proszę. Proszę.
Idą święta, idą święta, każda buzia uśmiechnięta.
Zbliża się ten piękny czas, gdy Renifer Mikołaja wywiezie w ciemny las i wsadzi luli, luli, laj. Luli, luli, laj. Luli, luli, laj.
Eee... Ty reniferu. Fajne rogi. To możesz coś powiesić. Eee, na przykład... E, ty, co się wiesza?
Windows.
Ty! A czemu ta czerwona pała jest Mikołaj, a ty tylko reniferu?
Bo on ma doktorat.
To mu rozwal!
Nie no nie mogę, nie będę fikał. Obiecałem Mariolce, że tu zarobię w tej pracy na dom.
Eee, za dużego stresa łapiesz, chłopaku. Weź ty się, wyjedź się za robotą, nie? Jak Baton wyjechał.
A podobno w Anglii siedzi.
A nic nie mówił, że siedzi. A dzwonił do mnie, nie? Baton.
I co mówił?
Masz pozdrówy.
O dzięki.
Ty stary mówi, że Angole są szurnięte, nie? Jak oni tam jeżdżą sobie samochodami, to jeżdżą pod prąd. Jak, <laughs> jak Baton jedzie do roboty, to musi ich slalomem mijać. <laughs> Dobra, dobra. Lesiu, ale ja tutaj przyszedłem z, z pewną sprawą.
No.
Musimy zrobić jakąś kasę.
Na mnie nie patrz, nie? Ostatnio mi drukarka padła.
Ty, a może byśmy założyli cyrk? Byśmy mieli akrobatów, amerykańskiego madafakira, reniferu.
Ty, pamiętasz Cześka i Heńka? Czesiek to był ten, co jako pierwszy nauczył się skradać w Ortalionie.
Aha.
No. To Czesiek i Heniek, ty, to oni założyli cyrk, pamiętasz?
To nie, tam szybko im przeszło, co?
No, no właśnie, no.
<laughs>
Już po pierwszej próbie. Odpadł Heniek i numer z rzucaniem nożami. Bo Cześkowi nikt nie wytłumaczył, że chodzi o to, żeby nie trafić.
Ty, to coś innego, nie?
Ale co, też show biznes?
Z show biznesu to ja znam tylko Jagodę z klatki D.
Eee, ta co tańczy na róże.
Ta sama, Jagoda Łapserdak. Takie ma pseudo, co ściąga ciuch, rzuca w ludzi i krzyczy Łapserdak. <laughs> Szalona.
No ale od zawsze patriotka.
<laughs>
Ty, stary, ona tańczyła tak, dla, dla stoczniowców w osiemdziesiątym. Dla studentów w sześćdziesiątym ósmym.
Dla powstańców w listopadowym.
Nie.
Nie, show biznes nie.
Show biznes nie. To co?
Lesiu, a może byśmy tak... E...
Gonili strusie?
Ty nienormalny jesteś? Skup się! Rozumiesz, może byśmy tak...
Byli nienormalni?
Może byśmy coś tak na nielegalu porobili?
A daj mi spokój, ty! Z nielegalem. Pamiętasz Zygę? On robił na nielegalu.
No.
I co? Jak skończył? W pierdlu.
Pierdlu jak w pierdlu, co? Masz spacery, telewizor i szalony seks pod prysznicem. Wielkie halo.
No, dobra, dobra, dobra. W końcu tak mu odbiło, że stary nawet miał widzenia.
A tego akurat zazdrości mu ksiądz proboszcz.
No tak, bo on siedział w izolatce. <laughs> Nie no, coś innego. Ty wiem! Reklama!
Mówisz masz. Jeśli łańcuch na choinkę, to tylko taki. Robi Radek. Tum, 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 tupu, tupu, tum.
Ty. Reklama, ale taka branża, ty. Siedzisz w biurze, dzwonisz.
<laughs> Prr, szalony reniferu! Hamuj! Ha, siedzisz w biurze! Ty pamiętasz, jak twój stary ci kazał wysłać faks?
No i zamknij się.
<laughs> Stary wraca, patrzy na ziemię same kable i z faksu nie ma. Wysłał! <laughs>
Ja to się przynajmniej znam na komputerach, nie? I jak zmieniam tapetę na pulpicie, to nie smaruję całego monitora klejem.
A dalej kładziesz ser koło myszki?
Foch!
Kurde, zupełny brak dystansu, jak mawiał Robert Korzeniowski chodząc po San Marino.
Limo! Świeża bryza z nadmorza. Limo.